Kolejnym miejscem, które jest dosyć nietypowe ze względu na swoją estetykę, jest miejsce niedaleko pustyni. Gat zwane. Jest to obszar, który jest obrośnięty częściowo, no to akurat w tej chwili nie widać, ale dosyć dużymi stalowymi, żelaznymi drzewami, plus woda jest również innego koloru. Poza tym jest to też miejsce jednego z niebezpiecznych bandytów, zwanego No Face'a, na którego jest nagroda 15 tysięcy United Cities. Zastanawiacie się pewnie, czemu ma nazwę No Face. Nie jest to do końca wyjaśnione. Może gdzieś by być zapisane, że po prostu jego twarz jest ciężka do zapamiętania, a może też zabija ludzi i czyści ich twarze, więc jak widzicie, siedzi sobie tutaj i gdy nas widzi, od razu będzie chciał nas zaatakować, więc mały pojedynek będzie mile wskazany. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj zadziałać. Niestety jest dosyć potężny, gdyż ma duże uniki, choć pancerz ma jednak słaby. Nie wiem, czy damy radę sobie z nim. Jak widzicie, zwykle posługuje się bronią dystansową. W tym wypadku jednak napierdziela nas swoją bronią. Ale gdy go trafimy, myślę, że jak najszybciej uda się go załatwić. Tym bardziej, że jednak on w ogóle pancerza, jedynie co ma dobre statystyki w obronie i w ataku, i więc ma dużą też zręczność, jak widzicie, też ma duży toughness, więc w końcu udało nam się powiększyć. Jeśli chodzi o to, co możemy z niego zdobyć, to są zwykłe wymalowane jakieś rag cloth. Ma też on long sword, broń typu sabre, która no, nawiasem mówiąc nie jest wcale taka zła. I ma też bardzo dobrej jakości Old World Bow MK1 wersję, jedną z lepszych tej wersji. Jeszcze w wersji Masterwork, więc to jest bardzo potężna broń. Warto ją zabrać choćby ze względu na to, żeby on nie strzelał w innych. Przy okazji, jak widzimy, żywi się on również mięsem, który nie powinien jeść człowiek, więc na pewno jest z nim coś nie tak. Podleczymy go, bo nie mam zamiaru go nosić. Jeśli chodzi o... Estela ma trochę na pieńku z United Cities, a my ruszymy do tutejszego drzewa, które jest nieopodal. Jak widzicie, jest to dosyć duże drzewo, które wygląda, jakby było stworzone z żelaza i oczywiście jest możliwość wydobycia z niego żelaza. Jest to drzewo, które nie wiadomo, czy było wcześniej żywe i na skutek pewnych rzeczy, przez to cały rejon jest taki bardziej obwładnięty żelastwem, czy może to jakieś eksperymenty spowodowały, że roślinność stała się żelazna, jakby innej konstrukcji niż tylko drewnianej. Oczywiście możemy próbować wydobywać z niej drewno i jest to Iron Quality 100. Możemy tu wysłać kilku ludzi, żeby wydobywało. Oczywiście nie będziemy wydobywać, bo przyszliśmy tutaj po żelazo. Ale jak najbardziej jest tutaj dosyć niebezpieczne ze względu, że to są też beaks thing i w oddali nawet widać kilka jajek, które warto byłoby zabrać i sprzedać przy okazji. Więc zbierzemy sobie tych kilka jajek, nie widać. No okej, widać sporą ilość i na nas biegną, więc nie, nie rezygnujemy z tego, a my widzimy się gdzieś w następnym ciekawym miejscu.